Witajcie moi drodzy, szczęść Boże. Dziś podziękujmy Maryi za obecność w naszym życiu. Kończy się październik, miesiąc różańca powoli chowa się za horyzont dnia. Zaczynaliśmy ten miesiąc z Maryją, Matką pełną łaski. Towarzyszyła nam w każdej tajemnicy, w każdym słowie modlitwy, jak gwiazda przewodnia, która nigdy nie gaśnie. Dziś spoglądamy na Maryję z wdzięcznością. Maryjo, dziękujemy Ci, że byłaś z nami w tej październikowej, modlitewnej wędrówce, że trzymałaś nas za rękę, gdy różaniec prowadził przez radosne chwile i przez krzyż, że przynosiłaś pokój tam, gdzie rodził się niepokój, bo choć październik dobiega końca, Ty, Matko, zostajesz przy nas na zawsze. A teraz zapraszam wszystkich do duchowej modlitwy do Maryi. Matko pełna łaski, Maryjo, z sercem wdzięcznym i ufającym zwracamy się ku Tobie. Dziękujemy Ci za obecność w naszym życiu, codziennym zabieganiu, w chwilach skupienia i niepokoju, w uśmiechach i we łzach, które łączyłaś w różańcu jak perły jednej historii zbawienia. Dziękujemy Ci, że prowadziłaś nas przez cały ten miesiąc, że uczyłaś patrzeć na Jezusa Twoimi oczami, kochać Go Twoim sercem, a Jego wolę traktować jak drogę do domu. Prowadź nas nadal drogą różańcową i modlitwą aż do serca Twojego Syna. Niech owoce tej modlitwy dojrzewają w nas każdego dnia. Proszę, weź w swoje dłonie naszą modlitwę, otul nas miłością i pokojem. Maryjo, bądź z nami teraz i na zawsze. Amen. Moja droga wspólnoto w sercu Maryi, niech ten październikowy wieczór i noc będzie jak szept Matki, która mówi: jestem przy Tobie. Błogosław nam, Matko Najświętsza. Dziękuję, że modliliśmy się razem przez cały październik. Maryja zostaje przy nas. Nie ustawajmy w modlitewnej drodze. Z Bogiem i do zobaczenia w kolejnej modlitwie. Zapraszam Was jutro tradycyjnie o dwudziestej pierwszej.